Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Dzisiaj Trybunał. Trybunał e, Lux. Lux. E, przyznam, że <laughs> taki mam troszkę e, dysonans. Znaczy powiem, co mnie skusiło. Skusiło mnie to, że tego Trybunała nie kojarzę, bo znam Trybunał Pils, znam Trybunał Eksport. Eksport zresztą uważam, że bardzo porządny, e, no to jest Dortmunder, ale chmielony jak Pils, naprawdę uczciwe piwo. No więc tego Luxa nie znam. Skusiła mnie butelka zero trzy, bo mam duży sentyment do tych butelek. Co prawda ta ma tu ohydny napis butelka bezzwrotna. I nawet nie chodzi o to, czy jest zwrotna, czy bezzwrotna, tylko ten napis jest ohydny. Natomiast jestem wielkim fanem tej butelki, to jest kształt Steini, Steine trzy, um, tylko bez tego napisu. No i jak już ją wziąłem do ręki, to tak patrzę, a ona ma bardzo fajne parametry. Otóż e, e, ekstrakt wagowo to jedenaście przecinek osiem, a alkohol to tylko cztery przecinek cztery. Ze świecą szukać takich piw. E, co prawda mniej zachęcający jest e, skład. Składniki woda, słód jęczmienny, jęczmień browarny, chmiel. Czyli poszedł jęczmień niesłodowany, żeby troszkę obniżyć koszty. Dla mnie dziadowskie oszczędności, nie opłaca się skórka za wyprawkę, po co takie rzeczy robić. No ale dobra, a zwłaszcza jak się mówi, że to jest luks. No widocznie to tak samo luks ma takie samo, tak samo dużo treści niesie słowo luks jak słowo premium czy słowo nie wiem. No i producentem jest Drink I D spółka z O O. To jest po prostu Sulimar po, browar Sulimar po e, rebrandingu, po zmianie nazwy. E, no okej, nie? To znaczy, e, ja bym tutaj jednak e, pisał, że to jest browar Piotrków, bo to by lepiej wyglądało browar Piotrków niż Drink I D. E, no ale tutaj jest napisane coś takiego. Piwo regionalne warzone od lat w Piotrkowie Trybunalskim w rodzinnym browarze. Czyli rodzinny browar, ale nazywa się Drink I D, nie? No i moim zdaniem to tak troszkę wygląda, jakby to jakaś niby rodzinny, a jednak jakieś takie korpo trochę, a w ogóle to tak Drink I D to tak... Ja wiem, dlaczego y, zmieniono tą nazwę. Chodziło o to, że oni się chcą zajmować nie tylko piwem. Eee, ale wobec tego to ja bym myślę, że tu powinien być gdzieś napis browar Piotrków. Mamy tutaj takiego, prawda, wojskiego. Na ten czas wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli, długi cenkowany kręty. Co to, to co prawda nie jest róg bawoli, tylko róg Instrument denty blaszany, ale to jest róg właśnie. To jest właśnie róg. Tak wygląda róg. O ile się dobrze orientuję, bo ja tam, wiecie, aż taki strasznie z muzyki to dobry nie jestem. Zobaczmy zatem, czy piwo dowiezie. Czy dowiezie. Znaczy, teoretycznie dużo się nie należy spodziewać po tym, ale ja się spodziewam jednak dużo. Dlaczego? No, parametry fajne. Po Trybunale Eksporcie mam dobre wrażenia, więc no, zobaczymy, zobaczymy. Druga butelka jest po to, żeby otworzyć tę pierwszą. Otworzyło się bez problemu, ale jakoś tak bez cyknięcia. Na kapslu też wojski z rogiem. E, gra jakiś tam hejnał, więc w zasadzie chyba wypadałoby to wypić na hejnał, nie? Słodowy. Mm. Chmielu chyba nie czuję. Goryczka jakaś tam jest. Ja mam bardzo dobre w ogóle skojarzenia z piciem z gwinta. Bo to mi się kojarzy z wyjazdami w góry, z piwem przy ognisku, na łajbie, gdzieś tam, wiecie, w fajnych okolicznościach przyrody, z fajnymi ludźmi. A pojemność zero przecinek trzy do tego wszystkiego jest o tyle dobra, że to piwo nie zdąży ci się za bardzo ogrzać, nie zdąży się odgazować, więc jest moim zdaniem idealne. E, jedyne czego przy tej, bo mogę nawet ocenić klarowność, jedyne czego nie mogę ocenić, to nie mogę ocenić, e, ocenić barwy, e, bo to, że piwo jest klarowne, no to wiem. E, ale jestem przygotowany, uwaga, i tu mamy kufel. Więc barwa złocista, e, idealnie klarowne, drobnopęcherzykowa, jak widzicie, dość obfita piana. Nie jest to pils. Znaczy goryczka nie jest e, pilsowa, nie jest to na tym poziomie goryczki, żeby to można nazwać pilsem. Z drugiej strony jednak ta goryczka jest. Mm. Więc jak na jasne pełne, a tak tutaj napisano, piwo jasne pełne, jest naprawdę nieźle. Ja to piwo zakupiłem w delikatesach Centrum w Obornikach Śląskich, czyli w sklepie mojego ojca. I kosztowało dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie wiem, jaka jest dystrybucja tego piwa, czy ono jest we wszystkich delikatesach, czy tylko w tych jednych. <laughs> W każdym razie Takie bezpretensjonalne piwo do wypicia z gwinta przy koszeniu trawnika, czy przy ognisku, czy gdzieś tam w górach. Chociaż w góry to raczej puszki polecam, no bo mniej noszenia. To myślę, że robi robotę tenże Trybunał. Wasze zdrowie.